Chodź, pokazuj. Piękna, piękna ryba. Ale jest czerwone, że nagraj leci?
Tak, tak.
Wiesz, to ty kamerę znasz. Zobacz, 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 zobacz. Widzisz go? Zobacz.
Węgorz, żmija.
Taki ponad 2 kilo.
Dawaj go w łeb od razu. Kaczorek, tak? Więcej jak 2 kilo.
No więcej. Ściągnij wędki, kurczę.
Które te?
Tam na bok, tak, tak. Dobra, filmuj go, bo jak się urwie, to najwyżej wiesz.
Żmija. Dawaj, dawaj, dawaj. Może zamiast filmować, to kaczorkiem go.
Dobra, ja kaczorkiem to ja go będę podbierał. Ja tu muszę to przełożyć. Dobra.
Piękny.
Ja pierdolę.
Piękny.
O kurwa, pometrówka. No to mały podbierak, no ale zobacz.
Daj ja go, kurna, weź ty ciągnij.
Nie, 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 to już. To nie jest takie proste. Widziałeś? Widziałeś, widziałeś to?
Tak, tak. No daj ci pomogę, no.
Nie, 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 tutaj to jest, wiesz.
Musisz sam, tak?
Tak, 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 tak. Muszę go położyć. On żeby ten ogon.
Teraz.
Ja, kurwa.
Ale jaja.
No.
Dawaj. Przechodź, przechodź go, żeby nie spierdolił.
Nie, nie uciekł, nie klnij, nie klnij. Dobra, dobra. Dobra.
Przepraszam za przekleństwo, ale to było usprawiedliwione, bo to w emocjach.
No, no. To nasz dzisiejszy.
Bo się nie mieści w kadr, kurczę.
Ale zobacz. Metrówka?
Będzie.
No, dobra. Kończymy wędkowanie, wracamy do domu.
Gratulacje. Do bazy.
No.